Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie kochani, słowo dzisiejsze to pismo. Takie dziwne miejsce znalazłem na to nagranie, ale szedłem tą ulicą yy, i z, tą, z, tą, z tym słowem, którym dzisiaj się modlę, i tak mi się skojarzyło właśnie to, że te znaki, które są na tych ścianach, to grafity, jest dla mnie kompletnie niezrozumiałe i nie umie go odczytać. I tak samo. Dzisiaj Ewangeliona mówi o tym, że często niezrozumienie w wierze bierze się stąd, że nie znamy Pisma i nie znamy mocy Bożej. I dlatego my wybieramy nie tak, nie idziemy drogą Bożą, ale własną, nie potrafimy choćby jakoś połączyć nauczania Nauczycielskiego Urzędu Kościoła ze znakami czasu by dzięki temu iść dobrą drogą i tak dalej, i tak dalej. Bo nie znamy Pisma i nie znamy mocy Bożej. To zadanie Jezus nam dzisiaj daje, by poznać Pismo i poznać moc Bożą. A wtedy na pewno wiele wątpliwości zniknie i znajdziemy wiele odpowiedzi na nurtujące nas pytania. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syni do Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia. Do usłyszenia jutro.